Nie mogę patrzeć w kamerę, bo prowadzę. Jedziemy do Zalasewa, czyli jedziemy wręczyć nagrodę za pierwsze miejsce w konkursie organizowanym na kanale. Nagroda leży tam z tyłu, o, za tobą. Dokładnie, widzieliście też burdel u mnie w samochodzie. Mam nadzieję, że pogoda się nie zepsuje, bo jest taka bardzo mieszana i damy radę jeszcze pyknąć meczyk 1 na 1, chociaż nie mam już jednej nogi, jednej ręki, ale no co tam, komu to przeszkadza. Gandalf, you shall not pass.
Wiesz, że już zaczęłam nagrywać.
No wyjebane. Mój kanał. Dobra, jako że jest to największy fuksiarz i dwa razy wylosowała, to dostaję... Stresujesz mnie tą kamerą tak chodząc. <laughs> To dostanie nagrodę za pierwsze miejsce, za trzecie będę wysyłał pocztą, bo tam małe poślizgi życiowe. Więc nie są to PG4, bo PG miałaś, co nie? A nie, ty miałeś to All-Star Game, to pierwsze, to ładne, dobra.
Tak. Mhm.
Proszę. I tak, są to Giannisy.
Możemy pokazać.
O, masz rachunek, jakbyś chciała zwrócić.
Voila.
Nice.
I poczekaj, gdzieś tu jeszcze wrzuciłem. A, i masz jeszcze bryloczek do kluczy.
<laughs>
Czekaj, obczajmy od razu, czy są dobrze.
Czy co?
Czy są dobrze wykończone, czy to się ważne jest. Kobieto. Nie odstaję w miarę. Tutaj troszkę są, nie? Zboczenia. Tutaj jest niedokończone. Oj!
Damy, i tak się zjadą.
No. Już nagrywasz?
Mhm.
Dobra. Nie, bierzcie, bierzcie, luz. Weroniko, jak się grało ze mną?
Było okej, myślałam, że będzie gorzej.
Dlaczego gorzej?
Jednak różnica fizyczności to mnie przeraziło.
Jakiej? Przecież masz większą łapę ode mnie.
No wcale nie. Po prostu mnie przeraziła koło.
Dlaczego?
Nastraszyła mnie, że będę grała 1 na 1.
Ale co mówiła?
Ja się obsrałam trochę.
Ale dlaczego cię przeraziła?
No, fizyczność. Bo ja jestem taka malutka.
No, ale... No nie, no ogólnie to... Przecież... O, i tu chcę zdementować wszystkie pomówienia. Jak gram z kobietami, nigdy nie gram tyłem. Tylko raz wszedłem, nie?
Tylko raz.
No. No, bo tyłem... Ja tyłem, jak grałem, to grałem tylko z grubym, no bo on waży 40 kg więcej ode mnie. Z Poznaniem, bo gra, nie wiem, w pierwszej lidze i waży tyle co ja i jest większy, więc no nie widzę przeciwwskazań. I z Pszczołą, bo waży 30 kg więcej ode mnie. No więc... Ale tutaj chyba tylko rzuty z pół dystansu, nie? No bo niestety tu nie mieliśmy trójki, więc wróciliśmy znowu, że wszystko za jeden.
Ale trzeba przyznać, że miała najwięcej tlenu ze wszystkich ludzi, bo wszyscy zazwyczaj zdychają po 2 minutach. Weź sobie, na serio, obejrzyj sobie filmy i tam jest 2 minuty. <gasps> Albo nawet jak jest mecz Gochy z Martą, to one mówią, żeby czas zrobić, bo już nie mogą. No. Co powiesz o bucikach? Mogą być czy gówno?
Będą zajebiste. Będzie tak.
Ale to chyba żadnego stroju ci nie będą fitować, nie?
No trudno.
Ten niebieski w miarę.
Już miałam jedne, które mi fitowały do butów, to mi wystarczy.
Buty, które ci fitowały do butów.
Do stroju.
O, no to grubo. Znaczy, chociaż znam ludzi, którzy zakładają jeden but różny, drugi różny. Ale dzisiaj te danki to masz kozackie, ci powiem.
Stare, ale jare.
Stare, ale to są jedne z najlepszych butów do kosza, jakie były.
Ja miałam takie różowe, a te mam po koleżance.
A te różowe, one były z szarym, co nie? Bo tu było całe szare i tu był dół.
Nie, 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 to ja miałam te właśnie te łososiowe. No, przepraszam, łososiowe.
A, bo były też takie cały, ostry taki róż był.
Były, tak, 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 mhm.
To ja te widziałem. Ja miałem takie niebieskie z szarym właśnie i jedne z najlepszych butów, jakie miałem. Naprawdę mega kozackie. No dobra, ogólnie rzuciła dużo. Nie wiem, czy to wyszło, ale potem będę liczył przy montowaniu. Chyba się rypnęliśmy na punktach. I nie wiem, na czyją korzyść. Ja, żeby nie wyjść na siusiaka i nie być nie dżentelmenem, wolałem, żeby poszło na jej, w razie czego to sam siebie wydymałem. Raz nie Tusk mnie wydymał. <laughs> Więc przynajmniej z tego wyjdę na kulturalnego człowieka. Ale ogólnie kulturka, to nie?
Zdecydowanie.
No. Obiecałem, że przywiozę, przywiozłem. Kubie nie wyślę na koło podbiegunowe, bo to raczej tam niedźwiedzie mogłyby mu zeżreć. Kubuś zażądał sobie za drugie miejsce rewanżu 1 na 1, bo przegrał. Więc no cóż, sprawdzimy. Coś jeszcze byś chciała powiedzieć?
Nie.
Wstydzisz się?
Tak. <laughs>
Dobra. I jeszcze chciałbym pozdrowić Natalię, która naopowiadała tutaj jakichś farmazonów o mnie i bałaś się, to nie?
Trochę.
No. A ja jestem, no, misiaczek przytulny.
<laughs> Misiaczek.
Bardzo grzeczny, jeszcze bez jednej nogi, więc już w ogóle. No. I z najbrzydszym rzutem na świecie, to nie?
Ujdzie.
A jak byś skomentowała mój rzut?
Widziałam gorsze.
Serio?
Mhm.
To gdzie, na paraolimpiadzie bez rąk?
Nie, jest taka zawodniczka w moim wieku. Gra w kadrze Polski.
I ma brzydszy rzut ode mnie?
<laughs> Naprawdę.
To ja poproszę link do jakiegoś jej rzutu albo czegoś, bo chciałbym zobaczyć. Bo ja jak widzę swój, to tak montuję ten film. Dobra, dobra, daj, daj. Za każdym razem tak. Kiedyś, jak byliśmy na turnieju w Płocku, tam na takim streetie, co go... Z Szymonem i z Cykim wtedy chyba, co nie, Asia? Co wygraliśmy za pierwsze miejsce jakieś tam fanty i bilety na Hip Hop Festival, to Komentator stwierdził, że to rzut jaskiniowca. Ale w finale wmontowałem wtedy 6 trójek, więc rzut jaskiniowca się opłacił. Ale no serio, mój rzut jest mega dziwny. No i powiedziałem Weronice to samo, co mówię każdej kobiecie, że w kobiecej koszykówce jak kobieta wchodzi pod kosz, to musi kończyć kozioł. Ja nie wiem, czemu to was tak uczą, czy coś?
No w sumie tak.
A to jest takie fajne, że wiesz, że robisz hesitation, no a wjeżdżasz sobie na drugiego na reversa, co nie?
A jednak tu
Ja to zawsze... I to na każdym poziomie damskiej koszykówki tak jest. Ja to właśnie tego nigdy nie czaję. Serio.
za mało fantazji mamy.
A, to niedobrze. Trzeba, musicie pisać książki i takie inne, to będzie wtedy łatwiej. Dobra. Chyba podzielę ten odcinek na dwie części. W jeden zrobimy mecz, a jeden zrobimy
Q&A.
Q&A. Dobra. O, masz jakieś pytania?
<laughs> Ja?
No.
Dla kogo?
Do mnie.
Chyba nie.
Nie, o weź jakieś kreatywne.
No nie wiem, no.
Kreatywne. Komentarz wymyśliłaś najbardziej kreatywny, więc...
No to wyjątkowo.
No poza tym Tokio, bo jej nie lubię. Ta postać powinna zginąć w ogniu piekielnym. Jest najgorszą postacią. Jeśli ktoś ogląda... Jak to się nazywa ten?
Dom z papieru.
Dom z papieru, to i szanuje Tokio, no to jest jakiś patologiczny człowiek. No naprawdę. Ta postać powinna zginąć. No gdyby nie ona, to wszystko by się udawało.
No też prawda, no.
Wszystko, wszystko.
<laughs> Ale zawsze musi być jedna osoba, która coś zjebie.
Po co wy ją braliście do tego napadu? No, rudego żadnego nie wzięli. No to w sumie dobra, mogło iść na kobiety. Asiu, a ty chcesz coś powiedzieć?
Nie.
A, zero zabawy. Dobra, to w takim razie jeszcze raz gratulation zwycięstwa, ale masz duże dłonie. A, przepraszamy, koronawirus, tak. Gratulujemy zwycięstwa i w konkursie na 1000 subów też bierzesz udział i wygrasz, czy dasz innym szansę?
Na pewno udostępnię.
Aha, dobra. No to mam nadzieję, że udostępni, ale może nie wygra, ktoś inny. Przejechałbym się w inną stronę w Polski niż w tą, którą jeżdżę 30 razy w roku.
Zdecydowanie.
No, dobra. Dzięki wielkie, na razie. No, już wracamy po meczu z Weroniką i podaniu nagrody. No, jak z opowieści Natalii to myślałem, że jest niższa. Myślałem, że ma tak, jest wzrostu Natalii, a dziewczyna ma ponad 1,80 m, więc dość wysoka. I spoko umie grać. I to, co każda kobieta, czyli kończenie kozła pod koszem. Ja tego nie rozumiem, chyba nigdy tego nie zrozumiem. Ogólnie mega pozdrawiam. Jakby ktoś chciał jeszcze zagrać z takim inwalidą fizycznym jak ja, 1 na 1, no to zapraszam na Discorda, link poniżej. Tam się możemy dogadać i wbijać. I nieważne, czy umiesz grać, czy nie, ja nie umiem i co? <laughs> I mam jeszcze kanał na YouTubie, więc wszystko można. Dobra, dzięki wielkie, na razie.